Szanowni Państwo, Królowie Żyta kłaniają się na te święta. Stasiu, zaczynaj.
No, chciałbym serdecznie przede wszystkim złożyć y, życzenia y, zdrowia, szczęścia, ale przede wszystkim, żeby te święta y, łączyły, żeby one przestały dzielić nas, Polaków, w tych rodzinach, żebyśmy zasiedli przy tym stole i porozmawiali o czymś takim normalnym, życiowym, a nie o tej polityce cały czas, bo to nie, nie, nie o to też chodzi cały czas.
A ja, szanowni Państwo, chciałbym życzyć takiego krajowego spokoju, ale przede wszystkim i bezpieczeństwa militarnego i żywnościowego. Adaś.
A ja bogatego królika, owsitego dyngusa, o.
Ja już tu mam.
Adaś już koszyk ze święconką przyszykowany, także no chyba największy we wsi masz koszyk.
O, największy.
Tego nie pokazuj, tego, to kiełbasę, szynkę.
A nie pokazuj, bo to, to no właśnie, bo to kiełbasa ta.
Szanowni Państwo, Królowie Żyta, no w takim okrojonym składzie, ale wszystkiego przede wszystkim dobrego, mocy, spokoju w rodzinnym gronie na te święta wielkanocne. Pozdrawiamy i widzimy się na odcinkach kolejnych. Wszystkiego.
Alleluja!
I do przodu!
Słoneczne, pachnące święta wielkanocne, święta wielkanocne z jajkiem i zającem.